Wychłodzenia tak naprawdę wyprawowe to są sytuacje takie, której modelem może być wypadek Piotra Morawskiego, który wpadł do szczeliny w zasadzie rozebrany, w bieliźnie przeciwpotnej, zbiegając wpadł do szczeliny na dużą głębokość. Tam nie wiem, jaka tam temperatura panuje, stała, ale myślę, że w granicach minus 20 stopni, no więc brak możliwości ruchu, bo był zaklinowany między dwoma lodowymi ścianami, przyleganie dużych powierzchni lodu, mała warstwa izolacyjna. No to jest wypadek losowy, który się może zdarzyć. Pamiętam, no, Piotrek wpadł, dostaliśmy tą wiadomość, ale my byliśmy o wiele niżej, kilkaset metrów niżej, na pierwszym wyjściu z bazy do góry i trzeba było gwałtownie przyspieszyć i zasuwać tam. Myśmy z Maćkiem Pawlikowskim, jeszcze tam ktoś, no, wykrzesali z siebie wszystkie nasze możliwości. Gdybym był szybszy o 15 minut, może ten Piotrek by się dał wyreanimować. No i to jest kwestia czasu właśnie, tych 15 cholernych minut, których no, brakło. No. Wyciągnęliśmy go, nie wiem, czy jakieś ostatnie tchnienie wydał. Ja go jeszcze długo reanimowałem też. Też myślałem, że przy tym umrę, bo reanimacja w Dolinie Kościeliskiej, a reanimacja na 5000, gdzie się nagle wyszło z 3,5, to jest po prostu przepaść. To się tak nie da łatwo. No i ten Piotrek, no, mogę powiedzieć, że umarł mi na rękach. No to jest taka rzecz, która mnie po prostu prześladuje i gdzieś tam tkwi, nie?